Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, koniec lania wody. Konfederacja to jedyna formacja, która mówi, że jest przeciwko waszemu dodatkowi, jest przeciwko populizmowi PiSu, jest przeciwko populizmowi Lewicy. Platforma dzisiaj spróbowała przelicytować i Lewicę, i PiS w populizmie. Gratulacje. Gratulacje, jeżeli są tam jeszcze jacyś wolnorynkowcy w Platformie, co wy tam robicie, nie wstyd wam? Słuchajcie, ten dodatek, tutaj poseł wnioskodawca siedzi tutaj, powiedział, że to w ramach walki z inflacją. Ja się zastanawiam, czy pan żartował, czy pan nie zdaje sobie sprawy, co pan powiedział. Ten dodatek, który notabene chcecie wypłacić z równoległego budżetu premiera Morawieckiego. Wy wszyscy to poparliście, pamiętacie, prawda? Te ustawy, za którymi głosowaliście. Głosowaliście za specustawami covidowymi, na podstawie których premier Morawiecki ma niekontrolowany przez parlament budżet, z którego sobie może wypłacać na przykład dziesięć miliardów na dodatek węglowy.
Dziękuję.
Daliście to premierowi do ręki, wy pseudoopozycja, Platforma, Koalicja Polska, P O. Tacy jesteście właśnie opozycjoniści. E, nic nie musi w tej chwili parlament kontrolować, nie musi nawet ustawy budżetowej nowelizować. Premier rozda po trzy tysiące, a wy powiecie, że powinno być każdemu, a nie tylko tym, co opalają e, domy węglem. A tak naprawdę jak zmniejszyć ceny węgla? Jest na to tylko jeden sposób, nie rozdawaniem pieniędzy. Rozdawaniem pieniędzy można te ceny jeszcze wywindować. Trzeba zwiększyć podaż. Jeżeli rozdalibyście i po dziesięć tysięcy, a węgla będzie brakować, to rynek wyznaczy tą cenę. Ta wasza komediowa ustawa, że wprowadzicie dziewięć stów regulowaną cenę węgla, przecież od początku było wiadomo, że to nie będzie działać. Czy zrobiliście to tylko, żeby łudzić opinię publiczną, czy sami w to wierzyliście, że to w ogóle ma sens? Co za poziom zidiocenia w tej Izbie, trudno wprost jest to opisać. E, należy odrzucić wasz zły projekt, tak samo jak należało odrzucić wasz wcześniejszy zły projekt w sprawie regulowanej ceny węgla, tak samo jak należało odrzucić wasz wcześniejszy jeszcze zły projekt o założeniu sankcji na rosyjski węgiel, kiedy nie mieliście żadnej analizy, już to w tej chwili wiemy, skąd ten węgiel weźmiecie. I jak chcecie obniżyć cenę węgla, pozwólcie, żeby ten węgiel, za który polscy przedsiębiorcy już zapłacili, wjechał do Polski, bo nie jesteście w stanie zdobyć węgla, który obiecaliście Polakom. Kłamaliście przez trzy miesiące. Kłamaliście rano, wieczorem, kłamaliście w T V P i w T V N. Kłamiecie wszędzie. I teraz dopiero w wyniku sporów o odpowiedzialność między wicepremierem Sasinem i premierem Morawieckim wyszło, że kłamiecie. A dlaczego wyszło? Bo obaj oni wiedzą, że tego węgla nie jesteście w stanie kupić i obaj chcieli gorący kartofel przerzucić w inne ręce. Aż musiał wziąć was za kark prezes waszej partii i powiedzieć: ty rób tak jak ten mówi, a ty rób tak. Tak działacie, jak obóz turański, jak grupa, która nie ma nic wspólnego z polityką dobrze pojętą, tylko jak po prostu e, e, chaotyczna szarańcza.
Pani poseł Paulina Hennig-Kloska, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.